Ech, nareszcie weekend. Co by sobie tutaj pograć? Mam tyle gier. Mm, Among Us? Mm, zagrałem w to dwie godziny, ale... Mm, może? Może FNAFa skończę? Nie. Team Fortress? Hmm. Left four... Czy ja śnię? Czy, czy, czy Valve... Czy Valve nie zapomniał, że jest firmą, która robi gry? Wow. Jestem normalnie w szoku, naprawdę ludzie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Daliggowski i albo ja śnię, albo to się dzieje naprawdę. <laughs> Aktualizacja do Left four Dead dwa wyszła. Ja jestem w szoku. Naprawdę, to jest aktualizacja zrobiona przez społeczność Left four Deada, ale chyba w tej drużynie, co robiła tą aktualizację, chyba było dwóch albo trzech ludzi z Valve'a i ta aktualizacja dodaje nowe, e, co dodaje? Nowe areny na survival, scavenge, nowe, a, nowe achievementy, bronie, melee, animacje, dialogi, które były kiedyś wycięte z gry i teraz powróciły. Balans jakiś tam bla bla bla, tu widać screeny, dwadzieścia sześć nowych map na survival. Teraz Left four Dead dwa jest za darmo i możesz chyba grać przez... Tak, koniec za trzy dni, możesz przez trzy dni grać za darmo, a Left four Dead pełna gra, bez niczego, bez, bez niczego, po prostu Left four Dead kosztuje teraz siedem złotych. O Jezu, jak ja bardzo dawno tego menu nie widziałem. Dlaczego Zoe nie wygląda jak Zoe? Halo? Dobra, jesteśmy.
Looks like we're gonna have to walk out of here. I got a bad feeling about this. Ooh, it passed. I, I think we're gonna be just fine.
Come on, let's move.
Okej. Jezu, jak ja w to dawno nie grałem, ludzie, nie? Dobra, boty już skaczą jak psychopaci, to nic się nie zmieniło. Weźmiemy starego, dobrego shotguna. Siekierkę sobie weźmiemy też może, albo nie, łopatę. To jest jedna z, now z nowych broni właśnie melee w tej grze. I nie było kiedyś tej łopaty, ta łopata jest nowa. O, zombie. A przez chwilę, przez chwilę zapomniałem, że to jest gra o zombie. To są jakieś nowe zombie, ja, tak, ja tych modelów w życiu nie widziałem, no chyba że jestem głupi po prostu. Ale ja chyba tych modelów y, nie widziałem wcześniej, tych zombie, więc... Nowe modele zombie, ja I like very much.
This way!
O! Samolot, ty! O! No i G G. W Left four Deadzie bardzo dużo samolotów się wywala, nie? Ja nie mogę. Wybuch w oddali, okej. Czyli wywalił się na sto procent. O!
Those bastards are in for a
Dobra. Dobra, ta gra jest ogólnie najlepsza. Jak jeszcze jej nie kupiłeś, to ja nie wiem, co ty robisz ze swoim życiem.
W ogóle, jeśli ja pamiętam dobrze, ja chyba znam sztuczkę, jak zabić Witch na jednego strzała. Więc zobaczymy, czy ja nadal to pamiętam. Gdzie one? A tu widzę ją, dobra. To trzeba podejść jak najbliżej i zrobić tak. O, widzicie? To jest po prostu najłatwiejszy sposób, jak zabić Witch. Potrzebujesz shotguna, ja nie wiem, czy to z auto shotgunami działa, powinno działać, ale pompami pewno będzie działać. Okej, boomer. <laughs> Czemu on breakdance'a robił? Co jest? Cześć. O! Czy ja wspominałem, że ta gra jest bardzo brutalna? Zamknij się, jak ja mówię. Nie trafiłem. O, no. Wallbang? Wallbang? Dobra, e, to jest... Umrzemy. Ja po prostu biegnę. Mnie to nie obchodzi, ja po prostu biegnę. O mój Boże! Zabij to, no... <laughs> Jak nawalają do niego! O, easy. No, najładniejszy to ty nie jesteś. Znalazłem celownik laserowy. O! I... Widelec. M P pięć? Halo? Oni dodali bronię z C S A Source do Left four Deada. Ty, to aktualizacja jest kozacka, nie? Dobra, teraz pytanie. Digiel czy przerośnięty widelec? Chyba biorę przerośnięty widelec. O. Jup. Blep. Blep. Dobry ten widelec. Co? A W P z C S A Source. Ej, dobra, A W P jest w Left four Deadzie, ty, nie wierzę. No domyślam się, że mamy to... Nie. Przepompuj paliwo do zbior...
Let's get prepared before we start it.
Zamknij się, jak ja mówię, czego nie rozumiesz! Dobra, pompujemy. Jezu, ale głośne, ała. Bierzemy A W P i robię montaż na mój kanał z quickscope'ów. Pa, bum, nie trafiłem. Bum, easy. Bum, nie trafiłem. Bum, easy. O, tam coś jest. A muszę po to iść? O nie! Coś mi, co, coś mi tu nie gra. Ja pamiętam, że w jakiejś kampanii, gdzie szło się po generatory, Bill zginął. Coś mi tu nie gra. Nie zdążyłem. Gdzie moja M P pięć jest? Halo? My podnosimy... Ej, my... Czy my mieliśmy wejść do tego kontenera, żeby on nas podniósł? Bo ja tam nie wszedłem. Ja, ja, ja jestem na dole. Ej, ja chyba miałem... No, tam... Ej, ja chyba miałem tam wejść. Ej, wróć, wróć, bo ja nie wszedłem na to. Ja myślałem, że ja... Naciśnij przycisk. Albo oczywiście możemy tak zrobić. Może mo- mogliśmy po prostu też... Nie wiem, otworzyć tutaj drzwi. Dobra, teraz idziemy dalej. Jesteśmy teraz tutaj, idziemy.
Jest bardzo ciasno, jak tutaj nam tank wywali, to musimy uciekać. O, pali się. I tutaj chyba ten samolot się rozwalił, no. Ale to kozacko wygląda, ty. Nie, mi się wydaje, że pilot mógł przeżyć to. On walnął tylko w drzewo, ja nie wiem... Ja nie... Ja nie rozumiem. On tylko walnął w drzewo i co, taki problem? Ty, ja wiem, czemu on się rozwali, bo ten pajac, chłopie, nawet nie miał nic, nie miał siedzenia, nie miał nic w środku. No zobaczcie, tu jest dosłownie pusto w tym samolocie, tam nie ma żadnych kontrolek ani nic, ja nie wiem, jak nawet wystartował. Dobra, to jest jakiś idiota skończony, ja nie wiem. Czy ktoś się prosi o zdanie? Naprawdę, nie wiem, czy pytał. Więc co, teraz idziemy sobie tutaj wodospadem, rzeką. I tu też się pali wszystko. Ten samolot zrobił taką destrukcję, że ja nie wiem. Nie no, muszę zamienić na M-kę. Wy słyszycie ten dźwięk? Ja, ja, ja strzelę i po prostu... Po... Ja po prostu... Jak ja mówię, to ty nie mów, czego nie rozumiesz. Dobra, ja po prostu strzelę i po prostu posłuchajcie tego... <laughs> Zamknijcie japy! Posłuchajcie po prostu tego dźwięku wystrzału, on jest taki klasyczny i dobry, nie? O, to jest taki dobry dźwięk. Sudden drop off, be careful, okej, jedziemy. Skaczemy. Banzai. O nie! O nie, ja nie... O nie. Ja nie chciałem tego zrobić. O god damn it, no. <laughs> No nie, no nie wierzę, nie. Jestem chyba najgłupszym człowiekiem na ziemi. Ej, wiecie, co ja chciałem zrobić? Ja chciałem wylądować, ja chciałem skoczyć i stanąć na tej poręczy i wiecie, tak was oszukać, że ja nie spadnę i haha, śmieszne, haha. Żarcik, haha. Dobra, wiecie co, widzimy się za, nie wiem, pięć minut, jak wrócę do momentu, w którym już byłem, wie? Nie, bo jestem po prostu głupi i zasługuję na to, sam się prosiłem tak naprawdę. I co jest? Tu tank jest teraz? O mój Boże, ty zabij to! Wcześniej tu tanka nie było. Dobra, Zoe... Dobra, Zoe umiera. Zoe, jak tam bawisz się do... Zoe chyba dobrze się bawi. O, dobra, dobra, dobra! Czemu ty... Help! Jezusie, nie! Ja umrę, umrę, umrę. O, dobra, mam dziesięć H P. Dobra, jesteśmy w tym miejscu, gdzie zginąłem jak totalny... Wiesz, no, no, ja nie będę próbował zrobić tego samego.
Safe house ahead!
O! Naprawdę? Ja się wywaliłem tu, a safe house był tu? Nie, no nie wierzę, jestem najgłupszym na świecie człowiekiem chyba. Ja dosłownie zginąłem tu, a safe house jest tu. Safe house to taki checkpoint jest. Dobra, wchodźcie tu. W ogóle drzwi safe house'a fajnie wyglądają. Dobra, włazisz to, włazisz tu czy nie? Ja nadal nie wierzę, że ja zginąłem dosłownie przed safe house'em. Gdybym wiedział, że tam jest safe house, nawet bym nie próbował tak skakać. Dobra, jesteśmy na wieży. Dużo rzeczy do nas idzie, więc ja po prostu sobie rzucę to i będzie po sprawie. Czy ktoś się pyta o zdanie? Nie przypominam sobie. Dobra, zakładam, że idziemy dalej. Nie, nie możemy iść dalej, więc co my mamy zrobić? Pewnie coś z wieżą związane. No pewnie, że tak. Jestem głupi, nie zauważyłem tego, jestem idiotą. No cześć. Ale ty masz, chłopie, sto czterdzieści cztery P na, na twarzy masz. Dobra, wygrałem. Bill ma teraz flashbacki z Wietnamu. Jak to trzyma. A łódka przypłynęła, ja mam tylko widelec. A, jest problem, muszę broń jakoś znaleźć. O nie, musimy po kanistry biegać. Dobra, mam shotguna. Gdzie ta łódka jest? Dobra, ostatnie... Ostatni kanister to był. Zoe leży. Dobra, co tam się dzieje? Te boty to są idioci. Największe idioty na świecie. Nie? Dobra, jaka muzyka? Ja po prostu biegnę, mam to gdzieś. Ale muzyka kozacka, ty. To jest muzyka tanka, jakiś remix muzyki tanka. Ej, dobra, gdzie jest łódź? Ja myślałem, że łódź tutaj już jest. O nie. Dobra, wracamy się. <laughs> O, coś poleciało. A to kamień był. Dobra, szybko. Szybko, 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 szybko. Nie, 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 nie. Dobrze, bierz Luisa. Dwóch, dwóch, dwóch.
This is going to hell in a handbasket real fast.
Czemu dwóch? O nie, to jest źle. To jest bardzo źle, to jest bardzo źle. E, to nie wiecie nawet, jak źle to jest. Dobra, szybko. Dobra, teraz na pewno łódź będzie, więc trzeba... Zoe nie żyje w ogóle, mam, mam to gdzieś. Zoe tak już... Noob. Szybko, szybko, szybko. Czemu ty się leczysz? Biegnij. Flarę wysłał, dobra. Jesteśmy. Ale kozak to wygląda. Dobra, dajemy na łódź. O, tanki, dobra, nie, ja stąd spadam, elo. O, o nie, co jest? Dobra, zginął.
Niestety, ale Zoe jest dead. <laughs> Napiszcie F w komentarzach dla Zoe. Jak, jak dotrwaliście do końca tego odcinku, to napiszcie F dla Zoe w komentarzach, ok? Bardzo, bardzo fajna kampania. I ta aktualizacja nie tylko doda tą kampanię, ta kampania, ta, ta, kampania, ta aktualizacja bardzo dużo da, nie? I w ogóle ta aktualizacja to jest naprawdę duży, duży znak, że Valve zaczyna coś robić. Więc może nareszcie zacznie aktualizować swoje gry. I mi się wydaje, że Valve zaczyna właśnie aktualizować gry aktualizacją dużą Left four Dead dwa. Następna aktualizacja mi się, mi się wydaje, że będzie do, nie wiem, C S albo Team Fortress, albo to, albo to. Ale mi się wydaje, że do C S A. Bo jakaś duża aktualizacja w Team Fortress na pewno jeszcze wyjdzie. Nie w tym roku mi się wydaje, ale chyba za rok mi się wydaje, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zobaczymy jakąś dużą aktualizację do Team Fortress. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jak Valve faktycznie zaczyna sobie przypominać, że oni gry robią. <laughs> Mam nadzieję, że ci się spodobało. Jak ci się spodobało, zasubskrybuj, daj lajka, dołącz na mój serwer Discord. Wszystkie linki są w opisie. I widzimy się w następnym odcinku. Bye bye.